Mamy do rozwiązania następującą nierówność. 2x do kwadratu plus 5x plus 2 mniejsze bądź równo od 0. Aby taką nierówność policzyć, policzmy deltę takiej nierówności. B kwadrat, czyli 25, minus 4 razy a, czyli razy 2 i razy 2. Delta będzie równa 25 minus 16, czyli 9. Pierwiastek z delty, pierwiastek z 9 to jest 3. Tyle wynosi pierwiastek z delty. Policzmy teraz miejsce zerowe, czyli minus b minus pierwiastek z delty minus b, czyli minus 5, minus pierwiastek z delty, czyli odjąć 3, na 2a, 2 razy 2, czyli na 4. Utrzymujemy minus 5 minus 3 to jest minus 8 na 4, czyli minus 2. Drugie miejsce zerowe, również minus b, czyli minus 5, dodać pierwiastek z delty plus 3 na 2a, czyli na 4. Otrzymujemy minus 2 dzielone na 4, to jest minus 1 druga. Mając miejsca zerowe, możemy teraz narysować wykres takiej funkcji. Tu mielibyśmy oś x. Miejsce zerowe jest w punkcie minus 2 oraz minus 1 druga. Nasz współczynnik kierunkowy a jest dodatni, dlatego ramiona paraboli będą skierowane w górę. Nasza funkcja, nierówność, miała być mniejsza od zera, mniejsza bądź równa. Takie założenie spełnia tylko dla x od minus 2, czyli od tego punktu, ciągnie się tą linią i dochodzi do punktu minus 1 druga. I to jest nasz przedział rozwiązań, czyli x należy obustronnie domknięty, ponieważ mamy mniejszy bądź równy, czyli 0 też wchodzi w rachubę, i mamy od minus 2 do minus 1 drugiej. To jest rozwiązanie naszego zadania.